Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dragon Ball Xenoverse 2. Dzisiaj lecimy na misje fabularne, a co dalej, to zobaczymy w odcinku. Dobra, jesteśmy już w krypcie czasu Kaioshina. Jak widzicie, zmienił się ubiór, no taki śmieszny troszkę. To jest baseballówka Goku, czy kurtka Goku, nie wiem jak to tam kto woli nazywać. Spodnie Androida numer 17 i buty jakieś tam. Co do samej mojej postaci, no to poziom już 76, jak widzicie, umiejętności zostały takie same, chociaż zbieram na Kaioken Kamehameha razy 20, na którą potrzeba już 150 tysięcy, no jak widać już 102 tysiące mam, więc całkiem blisko do tego. Mam 3 punkty do rozdysponowania, które chciałem przeznaczyć w co ja to chciałem przeznaczyć? W ataki podstawowe, bo dużo bije, a resztę zobaczymy, co tam w ogóle nam wyjdzie. No i w sumie chyba tyle, no mam katanę Yajirobę na plecach, jak oczywiście mógł ktoś zauważyć, może nie wiedział ktoś, co to za katana, ale już bez zbędnego pieprzenia zaczynamy rozgrywkę. Świetna robota, okej. Mogę dzięki nim kupić magazyn, który wpadł mi w oko, ten z tym i tamtym. <laughs> Co tak się lampisz? Mogę to sobie wydać na co mi się podoba. No dobra, są twoje, ale wiedz, że pozbawisz staruszka odrobiny radości. No chyba wszyscy na ciebie liczymy. Dobra, masz jeszcze to, to z mojego specjalnego składu, więc ani się waż, to zmarnować, znowu muszę zacząć oszczędzać. Ja pieprzę. Ja pieprzę, to ja po to zbierałem te medale, żeby teraz on mi powiedział, że nie potrzebuje ich, szlak by trafił. Dobra, ale ty też nie należysz do sojuszy. Mam wrażenie, że pokrzyżujesz ich plany. Wyruszamy na kolejny patrol czasu, oczywiście. Zaczynasz wyglądać naprawdę imponująco, możesz ruszyć do krypty czasu. Nie wiem, czy ktoś miał taki problem jak ja w tej chwili, że gra strasznie przycina mi się, nie przycinała mi się wcześniej, przycina mi się teraz strasznie w mieście Konton. Jak już właśnie jestem w takich mniejszych pomieszczeniach jak Krypta Czasu, czy choćby nawet zadania równoległe, już same zadania nie przycinają się tak okropnie jak w tym, albo czeka mnie format komputera, albo nie wiem.
トランクス に休ませているわ。
Jeżeli ktoś miał taki problem, może napisać w komentarzach, o co chodzi. Trunks teraz wypoczywa.
傷は治したけど、随 分 消耗している み たい。
Jego rany się zagoiły, ale jest na tyle wyczerpany, że nie odzyskał przytomności.
目を。
ジャネン バ相 手に頑 張 っとったからの。
To walka z Janembą to już cięższa kategoria.
命 に別状 はないからすまんが、次 の歴史 改 変も お前さん。
No ale póki wszyscy żyją... Przepraszam, ale to oznacza, że przydasz się nam do uspokojenia tej historycznej Co?
まだ歴史 が 完全に修 正さ れていな いの。
Jezu, nie zdążyłem przeczytać. Sprawy jeszcze nie wróciły do normy.
次に魔人 ブー は自 制 心を失った。
Okrutny Buu stracił zupełnie samokontrolę i przerodził się w uosobienie czystego zła.
これ が最後の戦いになる はずじゃ。
Majin Buu, Kid Buu. To powinna być na razie ostatnia z bitew.
頑 張るんじ ゃの。
Daj tam z siebie wszystko. Okej. Lecimy. Jak widać ja wakacyjnie. <laughs> Nie na patrol czasu, no ale okej. Możecie pisać, czy fajnie wygląda ta postać teraz, czy nie. Czy widzielibyście ją troszkę w innych ubraniach? A teraz Wielka Galaktyczna Bitwa. Odwierz okrutnemu Buu określoną ilość zdrowia. Dobra, zaczynamy. O, Genki Dama już się tworzy. No okej.
No Mystic Czesław powinien dać radę. Czestmir oczywiście.
おい貴様、ここへ来たってことは戦う気なんだろう。時間稼ぎだ。協力しやがれ。期待してるぜ。
On ma 3 paski zdrowia, także troszkę trzeba będzie się postarać, żeby go pokonać.
ところで魔人ブーと戦っている戦士がいる。そこでお 前たちの力を借りたい。
Aj, troszkę źle.
力を合わせて倒すんだ。
No!
なあ、オラに元気可能な限り分けてくれ。
Yeah!
頼む。
Au, au, au.
おい、ブーを消すにはこれでも足りねえぞ。
Ale pięknie. Elegancko.
こいつもこいつも俺の言うことなんか信用しやがらないんだ。
O, stracił, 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 stracił kondycję.
協力しやがれ。
Tak jest.
なんでみんな分 かってくれねえんだよ。
To było piękne. Jeszcze lejże go. Ja pieprzę. Kurde, Vegeta, byś mi pomógł trochę, no. Kapsułka Aurea, Goku tam widzę ładnie stoi cały czas. Akurat podszedł pod celownik, bardzo ładnie. No. Nieładnie, nieładnie było.
このミスターサタン様の頼みも 聞けんっていうのか。
Aha, no tak.
俺が魔人ブーを倒してやるから早く力 を貸せんか。
No teraz to już zwyczajne czekanie po prostu aż.
まあしょうがないか。こうでも言わんとやつも信用せん。
Okej.
はっ、来たー。離れてろおめえたち。行くぞー。
Dawaj, Goku!
たまっちまえ。今度はいいやつに生まれ変わるよ。
To jest super kwestia.
またな。
To teraz się powinien pojawić ktoś śmieszny. Jak Mira albo Towa.
そうだ、それ でいい。
No okej, nowy poziom wbity.
やればできるじゃないか。
Zadanie ukończone na rangę S. 3 punkty wpadły. I ile tam miałem tych pieniążków? Nie patrzyłem. Nieważne, na razie i tak. Na razie i tak musimy jechać tymi misjami fabularnymi. Izo, Izo. Możemy na razie odetchnąć z ulgą. Spiesz z powrotem. Trunks właśnie odzyskał przytomność. Proszę, zaczekajcie. A, jaki uśmiech, kurde. Ujrzałem coś tam w piekle. Janemba nie był jedynym sojusznikiem Miry.
どういうこと？
Co ty w ogóle mówisz? Ich zadaniem było zbieranie energii zniszczenia ze wszystkich naszych dotychczasowych bitew. To pewnie oznacza, że teraz również gromadzą zapasy energii zniszczenia. Aha, no tak. O, jest i Bardock. Dawaj za nim, kurde. O, wow. Ściągnie mu maskę? A co to się stało? Rok 778.
ゴッドになって戦って いるその世 界を体に吸収させてしまったようだな。
Gdy się walczy niczym Bóg, wchłania się świat. Mhm.
大したもんだよ。
Bardzo imponujące, robi wrażenie, nawet zważając na ogólny rzadkiej klasy ta...
稀に見る天才と 言っても。喋ってる途中なんだけど。
No dobrze, Beerus. Co to będzie w ogóle? Decydująca bitwa w boskiej ekipie. Pokonaj wszystkich wrogów. Okej, co będę musiał Beerusa jeszcze bić przy okazji? Zamaskowany Saiyanie. No przecież wszyscy wiedzą, że to jest Bardock, kurde. Chyba że gra mnie zaskoczy.
お前たちとんでもない時代に飛んどるぞ。ここで悟空と戦っておったのは破壊神ビルス様なんじゃぞ。
Jest słaby. Strasznie słaby. Jaki on ma poziom w ogóle? 42. No to się nie dziwię, że tak dostaje, no.
なんなんだい君らは。いきなり割って入ってきて。破壊しちゃおっかな。
Skończymy go eleganckim miotaczem, nie?
まだ倒せないの？
Pięknie. Dobra. Ładnie skończone. O, też ma czerwone oczy! Dawaj, Mirek, cioto.
強くなっ た
Mam cię, gościu, na jednego hita, patrz.
お前の底力を見せてみろ。
Nawet nie będę się zmieniał w poziom mystic, no. Bo nie ma takiej potrzeby. Patrzcie, jak on dostaje, patrz.
この歴史には出てきてんじゃろうが。
また別のやつが出てきちまったぞ。
Wow!
ウイルスがだいぶイラついてんじゃ ねえ。
I od razu, idealna Kamehameha.
いつまで待たせるんだよ。
Aha, bo wy nie widzieliście w sumie, że ja zdobyłem Kamehameha idealną od Cella, tak skończyłem trening. Ona bierze aż 400 jednostek ki, czyli 4 paski. I jest naprawdę spoko, no. Teraz go mam.
おい、お前ら、いい加減にしろよ。
Pięknie.
うるさい。もう少し待ってろ。
あのアホタレなんてことを。
I pięknie od ty...
ってくれるじゃん。
O ty!
僕が誰だか分かってて喧嘩を売ってるのかな。
O ty!
ビルスだ。
Mirek. I tak cię już mam.
この宇宙で 最強の破壊神。
I tak cię już mam.
それだけ偉い神だ。
Masz, kurde.
少しは寛大になったらどうだ。
僕の力を分かっていながら、ここまで盾ついたやつ。
No i pięknie. I pięknie. I tak pewnie Mirek na koniec powie, że mam szczęście, że nie zginąłem. Ale okej, jak zwykle, nie?
どうした？貴 様の力はそんな程 度 じゃ ないだろう。
Ranga B, no troszkę nieładnie, no ale co zrobić? No za szybko i po prostu pokonałem, no i tyle. No.
もう待てない。もう我慢の限界だ。そろそろみんな破壊しちゃおっかな。
No przestań, wirus.
まずいぞ。全部吹っ飛ばされる。
ちょっと待ったー。
時の界王神様。
今から奥の手を転送するわ。ビルス様にそれを渡して。
Pudding!
これはプリンじゃないか。
O. <laughs>
しかもこんなにたくさん。
暴れるのをやめてくれたら、そのプリンを全部あげますよ。
No.
どうですか？
ま、いいだろ
No to super.
う。よし、みんな喧嘩は終わり。プリンタイムだ。
なあ、オラにも一個くれねえか。腹減っちまって。
ああ、いいぞ。お前も食べるか？
いらん。興ざめだな。決着はまた今度。
<laughs> Jaka głupota.
私にもいただけますか？
足り なか ったらまた転送しますよ。
O, jest i Whis.
たくさん作りましたから。
A ona to zrobiła. <laughs>
ちょっと待ってくださいね。このプリンはどなたが作ったんです？
No tak.
私ですけど。
マジャ
腹がほら動け。
あらら、完全に切れちゃってますね。これはいけませんね。早く取り押さえないと。あなたにも手伝ってもらいますよ。
No okej, Beerus. Kataną go potnę jak chcesz. Whis oczywiście, nie Beerus. Furia Beerusa, pokonaj Beerusa, no okej. Czemu akurat mnie uderzyłeś?
これ は 太陽を2個壊しちゃった時と同じくらい切れちゃってますね。
No, co ja ci zrobiłem?
まあ、君 の海王神の料 理はすごいですね。
Cholera. O, on ma w ogóle chyba już 4 paski nawet zdrowia.
破壊神の理 性を吹っ 飛 ばしてしまうとは。
No to by się sprzydał już poziom mystic.
それほどでも。
No, na razie ładnie.
褒めてませんよ。まったくもう。面倒ごとを増やさないでほしいものですね。
No ładnie, jedną ręką się...
ああ、オラも戦えてえけど。
No ładnie, odrzuciliśmy go.
あんなものを食 べちゃったんですか らね。
Aha, straciłem kondycję, no tak.
無 理ですよ。
No pomóżesz!
あなたはしばらく休んでなさい。
Cholera! Dobra, nieważne. Kondycja już prawie jest odzyskana. Masz, kurde, kocie jeden. A, wiedziałem, że on mi przełamie. Nie, właśnie z takimi... To jest tak zrobione, że już z tymi mocniejszymi przeciwnikami nie ma możliwości z bliska ich zaatakować. Bo tak to... I... O kurde, ja mam już życia! Cholera! Cholera! No się nawet nie spodziewałem tego, że on mi aż tyle weźmie. Może się uda? No niestety się nie udało. Czemu on Whisa pierze? Przecież nic ci nie zrobił Whis. Od razu, od razu, od razu, od razu.
あなたなかなかやりますね。サイヤ人でも、そこまでの力を持った方はなかなかい ませんよ。
A ja...
いかがです？ビルス様の次の破壊神になる気は。
はい、ストップ。うちの沢には 見るものにしなさいよ。
No niestety, no niestety, niestety.
そ れは残念。
O kurde, to jest ten atak, który zabiera kondycję. W sumie przydałby się taki. Ja to bym chciał mieć jako atak ostateczny atak tego. Atak hita. Ładnie dostał, ładnie dostał. Ładnie. Pięknie. No i już po gościu. Praktycznie. Jezu, nie to chciałem zrobić. Chcę go wykończyć eksplozją zła. No tak.
退屈だな。
No i ładnie, no i ładnie. Nie było tak źle z tym wirusem. Dobrze się zorientowałem w porę, że już mi życia brak, bo by było ciężko. I dużo pieniążków za to, i dużo...
なん て 野郎だ。
Nie, pieniążków nie, ale punktów za to dużo nam przybyło.
サイヤ 人の壁をあっさりと越えてやがる。
Czy to prawda, że do 80 levela da się tylko postać rozbudować? Czy nie? Uff.
落ち着かれたようです。
Chyba się już odprężyłeś, Lordzie Beerusie. I w końcu odpuściły mi te skurcze żołądka. <laughs> Przepraszam, Lordzie Beerusie, w ramach przeprosin mogę ci sprokurować jakiś lunch.
やめろ。
Ani mi się waż, czy ty chcesz mnie zabić?
君の 料理 は もう こ りごりだよ。
Nie chcę mieć do czynienia z twoimi kulinariami.
なんだか疲れち ゃ ったな。
Wyczerpało mnie to, chodźmy już, Whis.
はい。
Tak, mój panie. No to okej. Więc uważaj na tego asteroida, bo jak ci pierdyknie w łeb. Dzięki niebiosom wygląda na to, że Ziemia jednak uniknęła zniszczenia. Nie zupełnie wiem, po co tu jesteś, ale dziękujemy za całe wsparcie. Spoko. Nakara. Nie ma problemu.
お疲 れ様でした。
No i brawo, cudnie ci tam poszło. Dziś naprawdę staliśmy na skraju przepaści.
今 回は 特にキラキラしましたよ。
まさかビ ルス様が 出てくるなんて。
Lorda Beerusa to się naprawdę nie spodziewałem. Byliśmy o włos od tragedii.
誰か さんのせいで。
Dzięki czyjejś kuchennej magii.
何よ、私の プリンが な かったら。
<laughs> No weź, mogło się to potoczyć o wiele gorzej, gdyby nie mój budyń.
しかし、
Ale i tak ostatecznie Mira i ten Saiyanin w masce zdołali dać nogę.
ミラ もこれの。
そうね。
Ta.
奴ら の 手口は分 かったぜ。
Skoro już widzieliśmy, co kombinują, spróbują czegoś nowego.
さて、
Ale co wymyślą tym razem? No nie wiem. Finał walki bogów, odblokowane osiągnięcie. No i fajnie. No i fajnie. I to by było chyba na tyle, moi drodzy, w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę, zostawcie subskrypcję, zostawcie komentarz, obojętnie jaki. Możecie nawet się coś zapytać, jak tam, czy coś w tym stylu. Ja odpiszę zawsze. Dzięki bardzo za oglądanie się. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Pa, pa!